This path that I choose, lost and aloof are the looks of my past. Wake the white wolf, remembrance at last.
Witajcie! W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam 15 faktów i ciekawostek dotyczących medyków i medycyny występującej w uniwersum Wiedźmina. Zapraszam do oglądania. W świecie Wiedźmina medycyna zaczęła się rozwijać wraz z pojawieniem się magii i pierwszych czarodziejów. Magia okazała się potężną bronią w walce ze schorzeniami. Cytując książkę Medycyna z Wiedźmina I, magowie zajmują się genetyką, prowadzą badania nad bakteriami i wirusami, poznają sposoby rozprzestrzeniania się zarazków, a z ich odkryć korzystają medycy, tworząc szpitale i produkując coraz skuteczniejsze leki. Istnieją również magiczne eliksiry zdolne wyleczyć rany i obrażenia wewnętrzne. Wielu czarodziejów, jak Marti Sodergren czy Visenna, poświęciło się roli uzdrowicieli, jeżdżąc po świecie i używając swej magii dla dobra innych ludzi. Ze znanych nam medyków, którzy pojawili się w wiedźmińskim uniwersum, wymienić możemy Milo van der Becka, Jolę II, nowicjuszkę z pierwszego Wiedźmina, Shani, Joachima von Gratz, Marti Sodergren, Visennę oraz Vysogotę z Corvo.
Leczyłaś pod Brenną?
Tak, leczyłam. U boku chirurga Rastiego. Najlepszego lekarza, jakiego znałam.
Znałaś?
Zginął podczas plagi Katriony w Mariborze. Był niziołkiem, ale operował jak mało kto. Przy nim wszystko wydawało się proste. Zszyj czerwone z czerwonym, żółte z żółtym, białe z białym. Na pewno będzie dobrze. <laughs> Nie zrozumiesz.
Jednym z najbardziej znanych medyków w Wiedźminie jest Milo van der Beek, zwany Rastim. Jest to rudowłosy niziołek, chirurg polowy w armii Nordlingów. Brał udział w bitwie pod Brenną, gdzie był szefem jednego z trzech szpitali polowych, a w jego skład wchodziły takie osoby jak Marti Sodergren, Shani czy Jola II. W pewnym momencie miał na swoim stole operacyjnym Wiedźmina Coena, którego nie udało się jednak uratować. Niziołek przez chwilę nawet żałował, że z powodu bitwy nie może dokonać sekcji zwłok Wiedźmina. Zmarł w Mariborze na Katrionę. Jola II to jedna z adeptek ze świątyni Melitele w Ellander. Znali ją Geralt i Yennefer, a przed wybuchem wojny z Nilfgaardem przez pewien czas przyjaźniła się nawet z Ciri. Latem 1267 roku, po wybuchu wojny z Nilfgaardem, została wysłana, aby pomagać rannym i chorym. Jak już wcześniej wspomniałem, służyła w szpitalu polowym Milo van der Becka podczas bitwy pod Brenną. Od tego czasu postanowiła poświęcić się medycynie. Niestety zmarła rok później podczas epidemii Katriony, również w Mariborze. W trzeciej grze o Wiedźminie podczas jednego z zadań pobocznych poznajemy Joachima von Gratz, głównego chirurga szpitala Wilmereusza w Novigradzie. Pomaga on w śledzeniu tajemniczego seryjnego mordercy i pomaga w przeprowadzeniu sekcji zwłok jednej z ofiar. Oprócz tego opiekuje się ranną Priscillą.
Wydaje się niezwykle opanowany, chociaż dowiadujemy się również o jego przeszłości, a mianowicie intensywnym życiu studenckim.
Kostka prawej stopy jest spuchnięta, a paznokcie połamane. Musiał bardzo mocno coś kopnąć. Tuż przed tym, jak kopnął w kalendarz.
Nie wiem, czy to dobry moment na żarty.
Wybacz, my lekarze mamy trochę inną wrażliwość.
Mhm, i słabe poczucie humoru.
Chyba najbardziej znanym nam medykiem jest Shani, swego czasu kochanka Geralta. Rudowłosa medyczka, studentka, a następnie dziekan katedry medycyny Uniwersytetu Oksenfurckiego. Podobnie jak Jola II uczestniczyła w bitwie pod Brenną u boku Rustiego. Jest bardzo istotną postacią w pierwszej grze Wiedźmin. Geralt, wybierając w tej części gry, z kim chce się związać, musi wybrać właśnie pomiędzy nią a Triss. Poza tym pojawia się już w pierwszym akcie gry i jako pierwsza nawiązuje dialog z Geraltem. Zostaje aż do epilogu. Jej główne zajęcie w Wyzimie to pomoc zarażonym na Katrionę w szpitalu Lebiody.
Jasne. O co chodzi?
Czasem śni mi się bitwa pod Brenną. W różnych wariantach, jak to w snach. Cała ta masakra, nasz namiot, krew, krzyki.
Mhm.
I wiesz, co jest najgorsze? Budzę się wypoczęta i zupełnie się tym nie przejmuję. Chyba przywykłam do cierpienia. Mam wrażenie, że coś we mnie pękło. Rozumiesz?
Rozumiem.
Dzięki, Geralt. Dobrze jest podzielić się myślami z drugim człowiekiem.
Co ciekawe, niestety związanie się z nią w pierwszym Wiedźminie nie ma wpływu na jej relację z Geraltem w następnych częściach. Shani w Wiedźminie III jest jedynie wspominana przez Joachima von Gratz, ale pojawia się za to w pierwszym dodatku do Wiedźmina III, Serca z kamienia. Odgrywa tam dosyć istotną rolę, jest jedną z postaci drugoplanowych. Ale to, co nas interesuje, to, że prowadzi w Oxenfurcie praktykę medyczną oraz jest lekarzem redańskiej armii. Współpracujemy z nią nawet w ramach tej drugiej pracy, mianowicie rozwiązujemy kwestię potwora zatruwającego okoliczną wodę.
Pomijając incydent w kanałach, ostatni raz widzieliśmy się chyba w Wyzimie.
Tak, wtedy kiedy szalała tam Katriona.
Mam wrażenie, jakby to było 100 lat temu. Co się z tobą działo?
Cóż, wyjechałam z Wyzimy i wróciłam do Oksenfurtu. Zrobiłam doktorat, a potem otworzyłam własną praktykę. A kiedy zaczęła się wojna, siłą wcielili mnie do sztabu medycznego redańskiej armii.
No a co teraz, kiedy Radowid nie żyje?
Wojna jeszcze się nie skończyła. Panuje chaos. Wciąż jestem potrzebna.
Pojawia się również przez chwilę w książce Krew Elfów, gdzie spotyka się z Geraltem i Jaskrem, a z tym pierwszym nawet potajemnie spędza później noc. Reprezentantkę medycyny mają również czarodzieje. Marti Sodergren, rudowłosa czarodziejka, przyjaciółka Sabriny Glevissig, specjalizuje się w magii uzdrawiania. Geralt poznał płomienno-rudą piękność podczas bankietu na wyspie Thanedd. Zdarzało jej się brać udział w licytacjach domu Borsodich w Novigradzie. Podobnie jak Shani i Jola II była członkiem ekipy Rustiego podczas bitwy pod Brenną. Próbowała uratować przed śmiercią najstarszego czarodzieja na świecie, Hena Gedymdeita. Niestety nieskutecznie. Zginęła 2 tygodnie po bitwie pod Brenną, pchnięta nożem przez kochanka, którego zdradziła z temerskim rotmistrzem. Leczeniem zajmowała się również matka Geralta, mistrzyni kręgu majeńskich druidów i czarodziejka Visenna. W opowiadaniu Coś więcej ratuje Geralta przed ciężką raną nogi spowodowaną przez potwory. Jesteśmy wtedy świadkami jej medycznych zdolności, a Geralt pierwszy raz poznaje swoją matkę. Potrafi również uzdrawiać za pomocą hematytu. Przedstawicielem medyków możemy uznać również Vysogotę z Corvo, wybitną postać nauki. Byłego lekarza, chirurga, alchemika, badacza, historyka, filozofa, etyka oraz profesora Akademii Oksenfurckiej i Akademii Imperialnej w Castel Grupien. Za swoje radykalne poglądy i ateizm był prześladowany w Północy oraz później Nilfgaardzie. Ostatecznie osiadł na bagnach Pereplutu w Ebbing, gdzie dokonał żywota w osamotnieniu. Nim to się jednak stało, opiekował się Ciri po zranieniu jej przez Stefana Skellena. Wiedźminka później go pochowała. W Wiedźminie trzecim możemy spotkać medyków wyposażonych w charakterystyczne maski, wypchane materiałami i nasączone olejkami, jakie nosili kiedyś w czasach epidemii doktorzy plagi. Możemy w Wiedźminie natknąć się również na książkę Milo van der Beeka traktującą o medycynie sądowej, o zastosowaniu nauk medycznych w sprawach kryminalnych. Dowiadujemy się z niej, co należy zrobić, zanim przystąpimy do sekcji oraz jak ją umiejętnie wykonać, aby dowiedzieć się jak najwięcej informacji o ofierze. W całym świecie Wiedźmina występują również liczni uzdrowiciele, którzy nie są wykwalifikowanymi medykami, a jednak podejmują się leczenia ludzi, stosując metody niepraktykowane przez oficjalną medycynę i nawet im to wychodzi. Okoliczni mieszkańcy korzystają z ich usług. Występują wszędzie, wśród druidów na Skellige, driad, nimf czy elfów. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie jeszcze,
Szmato se mordopysk owincie, może was choróbsko nie dopadnie.
zapraszam Was również do subskrybowania, komentowania, lajkowania, pisania propozycji kolejnych odcinków, dołączania do Discorda oraz obserwowania mnie na Instagramie, do których linki macie w opisie. Na razie.